Zrobimy dzisiaj coś, czego nie da się zepsuć, czyli kurczaka w cieście francuskim. Ja normalnie z takich dwóch piersi robię cztery kawałki, dzielę je po prostu na pół, ale ten kurczak ma dziecko tutaj przyczepione, więc będzie pięć kawałków. Następnie wrzucamy sobie kurczaka w miseczkę i będziemy go przyprawiać. Ja zawsze dodaję te same przyprawy i podam je Wam na końcu w przepisie.
Kurczaka doprawiam i porządnie mieszam.
I takiego kurczaka odkładam do lodówki.
A w międzyczasie kroję serek camembert, bataty i ziemniaki. Bataty i ziemniaki doprawiam i wrzucam do pieca.
I teraz będziemy zawijać kurczaka w ciasto francuskie. Do środka włożyłam camembert i kurczaka owinęłam dookoła ciastem francuskim. I wkładamy do piekarnika na około czterdzieści pięć minut.
Układam na talerz i gotowe.
O Boże. Ja wiem, co to jest. To jest fenomenalne danie. Ja je absolutnie kocham, bo już mnie przyrządzałaś. To jest fenomenalne. Serek się rozpływa. You know I love this one. A to jest naprawdę genialne, Gocha.